May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference.
Dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Witam się z wami przy porannej kawce i chciałam z tego miejsca życzyć wam cudownego dnia. Ten film to nie będzie taki klasyczny vlog czy pogadanka, ponieważ cały ten film powstał we współpracy z marką Avon i dzisiaj na filmie będę miała gościa specjalnego, Gabrysię, którą poznałam właśnie przy okazji tej współpracy. Avon to prawdopodobnie były pierwsze kosmetyki, których używałam i które podkradałam mamie. Zresztą podczas tego odcinka opowiem wam anegdotkę taką z mojego dzieciństwa właściwie, która bardzo kojarzy mi się z tą marką. Podpytałam też trochę Gabrysię, jak wygląda jej praca, kiedy zaczynała, ile czasu już to robi, kiedy zaczęła zarabiać pieniądze i tak dalej. Także naprawdę wydaje mi się, że rozmowa jest ciekawa. Przy okazji zrobiłyśmy naprawdę fajny, lekki makijaż. Ja poznałam trochę nowych kosmetyków, a pod sam koniec odcinka dowiecie się, jakie ja finalnie produkty wybrałam i jakie produkty u Gabrysi zamówiłam. Nie będę teraz przedłużać, tylko sami zobaczcie, jak wyglądał wczorajszy poranek. Zapraszam Was do oglądania. Moi drodzy, tak jak zapowiadałam, mam dzisiaj gościa specjalnego. Poznajcie Gabrysię.
Hej!
I będziemy dzisiaj razem robić makijaż. Ja w ogóle powiem Ci tak, pierwsza moja paczka, jaką dostałam z Avonu, zresztą Wam też pokazywałam te rzeczy, to były te trzy produkty. Mam tutaj tusz do rzęs i to jest jedyny tusz do rzęs, nie silikonowy, a Wy mnie znacie i wiecie, że ja używam tylko silikonowych szczoteczek, tylko. A ten tusz naprawdę jest fajny, on daje bardzo naturalny efekt i jak właśnie nie chciałam przeginać z make-upem, to sobie go używałam i naprawdę dawał bardzo, bardzo ładny efekt. Rozświetlacz pod oczy.
Cudowny produkt.
Ja w ogóle się też nie spotkałam nigdy wcześniej z czymś takim jak rozświetlacz pod oczy. I też tego używałam w lato, w ogóle zobacz, mam taki mega ciemny kolor tego podkładu. Ale mam też tutaj dwa twoje jaśniejsze kolory, bo słuchajcie, oprócz oczywiście tych moich kosmetyków, Gabrysia tutaj przyniosła całą armię swoich top produktów i będziemy dzisiaj razem robić makijaż. Nakładasz podkład palcami, gąbeczką, jak lubisz?
Ja najczęściej nakładam podkład palcami, a potem wklepuję go jeszcze gąbeczką, żeby tak, że tak powiem, uzyskać najlepszy efekt, najmocniejszy możliwy efekt krycia po prostu. Jak jadę z samą gąbeczką, to potem tak widzę, że ta gąbka dosyć mocno wpija ten podkład i jednak wolę najpierw podkład, potem go ładnie doklepać, żeby to wszystko wyglądało tak jak najbardziej naturalnie, ale jednak z tym zachowanym, intensywnym kryciem.
Tak. Dobra, ja dzisiaj będę robiła wszystko tak, jak mi będzie mówić Gabrysia.
<laughs> Czyli ja biorę odpowiedzialność.
Bierzesz się odpowiedzialność za to, jak będę wyglądała przez cały dzień.
<laughs> Możesz nałożyć go mniej, ja wolę trochę intensywniej, wolę mocniej, mogę nałożyć go powiedzmy dwie cienkie warstwy i wszyscy są zadowoleni po prostu.
Ale jak on pachnie ładnie.
Tak.
Ja dopiero teraz jak nakładam go, bo ja gąbeczką go nakładałam i faktycznie jest inaczej, jak nałożyłam go teraz, tak sobie wklepałam palcami. A ty jako konsultantka, jak pomagasz innym wybierać kosmetyki, ale też właśnie podpowiadasz im jakieś swoje takie tipy, jak tych kosmetyków używać?
No jasne, bo tak naprawdę nasi klienci to głównie są nasi najczęściej znajomi, jacyś przyjaciele, ewentualnie rodzina, więc gdzieś tam ta relacja między konsultantką a klientem jest też taka bardziej przyjacielska.
Ja w ogóle taką anegdotę powiem tobie i widzom też, że jak ja byłam mała, no nie wiem, no miałam tam z 7 lat może, to pamiętam, że nasza sąsiadka to właśnie była konsultantka z Avonu i w całym domu zawsze miałyśmy z mamą katalogi.
Mhm.
I z moją babcią jeszcze, bo mieszkaliśmy wtedy wszyscy razem, to naprawdę było dawno temu. I właśnie to była nasza sąsiadka, która zawsze do nas przychodziła i też siadała przy stole i nam opowiadała o tych, wiesz, wszystkich rzeczach. I nie zapomnę tego.
Tak, to jest
To po prostu, to jest hit. Ja to zawsze...
zawsze.
Dajcie znać w komentarzu, czy ktoś z was miał kuleczki z Avonu. Zawsze. To jest taki po prostu klasyk, chyba to w ogóle...
To jest nieśmiertelny produkt, po prostu nieśmiertelny.
Nie, dokładnie, to jest nieśmiertelny produkt. Dzisiaj sobie też zresztą go użyjemy. A ty w ogóle długo jesteś konsultantką?
A ja jestem konsultantką tak naprawdę 8 lat, 9 lat już jestem konsultantką.
To długo.
Tak, zaczęłam, jak miałam 18 lat, byłam w drugiej klasie liceum, bo stwierdziłam, że sobie po prostu chcę coś tam dorobić na własne potrzeby, na własne kosmetyki. No i jakoś tak mi się to fajnie wszystko układało, że rzeczywiście mogłam z tych zamówień klientów opłacić sobie po prostu swoje kosmetyki i wszyscy byli zadowoleni. Klienci zadowoleni, bo mieli fajne kosmetyki, no ja byłam zadowolona, bo miałam dla siebie.
Ty zadowolona? Użyjemy sobie teraz tego produktu rozświetlacz pod oczą, to się tak nazywa fachowo chyba, prawda?
Tak.
Mi się to strasznie podoba. Oczywiście wiecie, to nie jest produkt, który wam przykryje cienie pod oczami, tylko bardziej taki produkt, który no tak rozświetli i doda takiego glow.
Tak, bo on ma właśnie mnóstwo takich delikatnych drobinek, tylko to jest właśnie fajne, że on nie ma brokatu takiego typowego w sobie, tylko to są takie delikatne drobinki, takie fantastyczne.
Czy myślisz, że ja go tak po prostu taki trójkącik go nakładałam, to spoko?
Tak, będzie spoko, byle nie za dużo.
A to jest za dużo, czy nie?
Nie, to jest okej, to jest w sam raz.
Dobra, i ja sobie też to wszystko palcem dzisiaj wklepię. Ja w ogóle uważam, że fajnie jest w tak młodym wieku pracować. Ja na przykład, jak też, no może nie w wieku 18 lat, ale 19 chyba, czy 20, tańczyłam, więc zrobiłam sobie kurs na instruktora tańca i też już pracowałam, więc to było super, bo mogłam uczyć się, studiować dziennie, a jednocześnie zarabiać pieniądze.
Mhm.
I to jest fajne, bo to ci daje jednak w bardzo młodym wieku takie poczucie niezależności, a jednak to wydaje mi się, że praca konsultantki też jest taką pracą bardzo elastyczną.
Tak, dokładnie. Właśnie, no tak jak ja mówiłam, ja zaczynałam w drugiej klasie liceum i nie było najmniejszego problemu właśnie, żeby połączyć naukę z byciem konsultantką, nie ma problemu.
Naukę.
No i właśnie też to jest super, że teraz poszliśmy tak mocniej z duchem czasu i właśnie bardzo dużo rzeczy odbywa się online. Wrzucasz post na Instagram i mówisz swoim wszystkim znajomym, słuchajcie, mamy nowy tusz, który jest super, wygląda tak i tak i po prostu zamówienia od razu prawie same spływają.
No tak, no bo już jakby masz też taką relację zbudowaną ze swoimi klientami, oni ci ufają, wiedzą, że jak ty im powiesz, że to jest fajne dla nich, no to tak będzie.
Tak, dokładnie, dokładnie.
A to jest twoja w ogóle taka główna praca, czy tak to jest jak dodatek do innej pracy?
Akurat w moim przypadku Avon to jest główna praca, dlatego też, że ja rozwijam swoją sieć sprzedaży, mam swoje koleżanki, konsultantki, więc dla mnie to jest główna praca.
Mhm. Okej.
No i też nie ukrywam, że ja też mam kanał na YouTubie, który prowadzę. <laughs> Tak, właśnie.
Naprawdę? A nie mówiłaś?
A, widzisz, taka niespodzianka.
O kurde, jak się nazywa? Zareklamuj.
Gabriela Witek po prostu, imię i nazwisko już.
Super. I to jest taki kosmetyczny kanał?
Tak, tak. Najczęściej właśnie pokazuję Avon, kosmetyki recenzuję i też właśnie co uważam, że jest najważniejsze, właśnie jeśli coś jest złe, się mówi, że to jest złe i żebyście tego nie kupowali.
Super. Nakładam puder. Tego pudru nigdy nie używałam. Pędzlem go nałożę.
Tak, tak.
Trochę dla mnie jest teraz za ciemny ten rozświetlacz.
Trochę smutno.
Nie zobaczycie tego efektu rozświetlenia, ponieważ ta paczka do mnie przyszła w wakacje.
Tak.
A powiedz mi na przykład, jakbym ja jako twój klient chciała, żebyś ty jako konsultantka tak się ze mną spotkała i pogadała, przetestowała różne kosmetyki, to jest taka możliwość?
No oczywiście. Zamawiamy z Avon z katalogu, tak? Tych produktów nie widzimy.
Mhm.
Gdzieś tam robimy to w ciemno, natomiast jak przyjdzie konsultantka, coś pokaże fajnego, no to wiadomo, dotknę sobie o podkład, zobaczę, jak on wygląda, jaki ma kolor, jak się rozprowadza nawet na dłoni, czy gdzieś tutaj na buzi i no po prostu wiemy wtedy od razu, co kupujemy.
Nie wiem, czy możesz tak mówić o tym, ale bo to mnie strasznie ciekawi, czy jakby jako firma masz narzucone właśnie to, w jaki sposób masz sprzedawać te produkty, czy możesz jednak wybrać taką swoją indywidualny swój taki kierunek obrać tego? I liczy się efekt.
Każdy po prostu robi tak, jak mu jest wygodniej, bo nawet są takie konsultantki, które, znaczy konsultantki, konsultantko-klientki, które kupują na własne potrzeby, na przykład, nie wiem, dla siostry, dla mamy, dla cioci, a są takie, które rzeczywiście widzą w tym swoją taką drogę, czy to tak już typowo zawodową, jedyną zawodową drogę, ale są też takie, które gdzieś tam łączą tą pracę zawodową właśnie z Avon, no właśnie stawiają na to, że to ma być dodatkowy zarobek taki widoczny, a nie tylko coś na zasadzie, że okej, zaoszczędzę sobie gdzieś tam na swoich własnych zakupach.
Mhm. Mhm. A to jest tak, że jakby im więcej pracujesz, tym więcej zarabiasz? Jak miałabyś to ocenić?
Znaczy, no wiesz, zależy jak pracujesz, bo możesz, wiesz, pracować tak, że robisz dużo rzeczy, które nie mają żadnego znaczenia, tak?
No to na pewno, tak, ale tu mam na myśli taką, wiesz, jakościową pracę.
Jeśli pracujesz rzeczywiście jakościowo, kontaktujesz się z tymi klientami, właśnie działasz na przykład dwutorowo, no to wtedy rzeczywiście, jeśli pracujesz więcej, to tych klientów jest więcej i rzeczywiście zamówienia są większe, więc od razu i zarobek dla konsultantki jest dużo większy.
Co robimy? Co to w ogóle jest? Bo to ładnie <laughs> bardzo wygląda. To mi się bardzo podoba.
To jest olejek do ust, który właśnie jest odżywczy, ale jednocześnie on jest, ja go osobiście uwielbiam, dlatego że on jest, nie dość, że jest odżywczy, pięknie pachnie, pięknie wygląda na ustach, bo on wygląda po prostu jak bezbarwny błyszczyk tak naprawdę, ale do tego jeszcze, za co ja go uwielbiam, to jest to, że on się nie klei i się nie rozlewa poza kontur ust.
Wow. Jezu, ja kocham takie rzeczy. Pierwszy raz się spotykam z czymś takim, że jest olejek, który nie...
On się nie klei.
Tak, który się nie klei. To jest dla mnie taki jeden z topów produktów Avon, naprawdę.
Czy jest jakiś kosmetyk od tych 9 lat, który jest cały czas twoim topem?
Od 9 lat?
No może wiesz, no nie musimy już tak od 9 konkretnie, ale...
<laughs> Aż tak długo. Ale na pewno moim, przepraszam, topem takim jest woda Attraction, która weszła do sprzedaży chyba 6 lat temu i po prostu używam jej non-stop, mimo że mam mnóstwo zapachów ogólnie z Avon, bo tak, to jest taki bardzo popularny zapach i ja ich mam mnóstwo tych zapachów, oczywiście.
O Boże, znam ten zapach. Mhm. Mogę sobie tak na rączkę?
Piżmowy lekko, do tego są lekkie kwiaty, jest taki lekko słodkawy później, jest tak fajnie się łączy z człowiekiem, bo to jest zapach, który, że tak powiem, nie przytłacza człowieka, tylko on stapia się z tobą.
Bardzo ładny. Masz rację, to jest taki zapach kwiatowy, jednocześnie świeży.
Tak.
Lecimy dalej. Co nakładamy teraz? Tu jest tyle ładnych pomadek.
No może troszeczkę różu. <laughs> Troszeczkę różu może?
Właśnie. Dobra, i róż robimy jak?
No myślę, że pomadką.
Dobra. To są w ogóle podobne też te takie bestsellerowe, kultowe pomadki.
Nic nie znaleźć. Tak, dokładnie. To są pomadki ultra i mamy tu ultra kremowe i ultra matowe.
Taka praca, na przykład jak teraz sobie siedzimy, malujemy się i rozmawiamy, to wydaje się być czystą przyjemnością, naprawdę.
Tak, tak, to jest rzeczywiście bardzo, bardzo przyjemne. Jak tak sobie można posiedzieć, pogadać, popolecać po prostu to, co lubimy najbardziej i to, co nam się najbardziej sprawdza.
Też chyba idzie z taką pocztą pantoflową, prawda?
Wracają.
No na początku pewnie jak zaczynałaś w wieku tych 18 lat, no to były gdzieś koleżanki, potem koleżanki koleżanek.
Tak. No tak. I to jest taki też chyba najlepszy sposób, no bo wiadomo, jeśli ktoś komuś kogoś poleca, no to musi być sam zadowolony. Po prostu.
Tak, to prawda. O, to też fajne. Ja to już <laughs> ty tu gadasz, a ja ci wszystko tutaj otwieram, sprawdzam sobie.
Oglądasz, patrzysz, co to jest właściwie.
Fajne, fajne. O Jezu, takie...
Właśnie nie wiem, czy spróbujesz z tym, czy spróbujesz...
Nie, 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 to jesteś szalona.
Wiesz co, jak położyłabyś na przykład na dłoń, lekko to w ten sposób właśnie i z palca po prostu spróbowała delikatnie, bo
No. To mi się bardziej podoba. Zobaczcie w ogóle, jaka piękna jest ta pomadka, ona mi się bardzo podoba.
pomadka jako róż i od razu człowiek wygląda inaczej, od razu jest taki świeży bardziej efekt. Nie ma takiego właśnie efektu maski, takiego mocnego makijażu, tylko od razu, wiesz, jesteś zarumieniona, czyli praktycznie jakbyś w ogóle nie miała makijażu na buzi. Tak naturalnie.
Ładnie bardzo. No, ślicznie, bardzo mi się podoba. Wiecie, są takie fajne uczucia, na pewno ten olejek też będę chciała zamówić, bo jest super. Te usta nie są lepkie, a jednocześnie czuję, że są bardzo nawilżne, że aż nie chcę tej pomadki jeszcze nakładać na nie. <laughs> Jeszcze zaczekaj, bo niech się jeszcze ponawilżają.
Uwielbiam ogólnie cienie do powiek Avonu, dlatego że one się właśnie ładnie rozcierają i można też budować nimi ten efekt.
Tak się jeszcze zastanawiam, nie chcę... W sensie, jak nie chcesz, to nie odpowiadaj, ale mnie to po prostu bardzo ciekawi i myślę, że widzów też to zaciekawi. Po jakim czasie, odkąd stwierdziłaś, dobra, będę sobie konsultantką, po jakim czasie zaczęłaś realnie zarabiać pieniądze?
Tak realnie zaczęłam zarabiać pieniądze tak naprawdę mniej więcej po roku.
Ale jakby w międzyczasie mogłaś robić inne rzeczy, to nie było tak, że Wiesz, rok tylko to i nic więcej.
Tak. Jasne, no.
Tylko mogłaś robić też inne rzeczy, a tu sobie spokojnie to budować.
Dokładnie. Tak, dokładnie.
Co my tu robimy jeszcze? Rzęsy!
Rzęsy i usta.
Dobra, to był pierwszy tusz, właśnie ten, który nie ma silikonowej szczoteczki, którego w ogóle spróbowałam i naprawdę byłam bardzo zadowolona, więc może przetestujmy teraz silikonową wersję.
No, ja bym Ci poleciła Geniusza mimo wszystko, bo to jest taki bestseller i hicior, że jak ktoś mówi tusz Avon, od razu myśli Geniusz.
Dobra, no to długo mnie przekonywać nie musiałaś. <laughs> Uuu, ale gruba szczoteczka.
Najkrócej. Dzięki czemu właśnie możesz też dotrzeć do każdej, nawet najmniejszej rzęski.
Super w ogóle rozdziela rzęsy. Podoba mi się. Nie nałożyłam w ogóle na razie na dół i chyba nie będę dzisiaj nakładała na dół. Podoba mi się taki efekt. Co myślisz?
Tak naturalnie, delikatnie.
Creme de la creme, lecimy z pomadką. A może jakiś nudziak?
Nudziek jakiś. Zaraz Ci odnajdę mój ulubiony kolor i powiesz mi, co o nim sądzisz.
Dobra.
Jak on Ci się podoba. To jest tyle tych szminek.
Bardzo dużo tu jest. Słuchajcie, wy nie widzicie tego backstage'u, który się dzieje tutaj, ale tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Kolor jest bardzo ładny, faktycznie taki typowy nude. Zobaczcie, jaki piękny odcień, bardzo mi się podoba. I faktycznie taki jest różowo-brązowy.
Ja akurat jak zawsze przychodzę do klientów, no to po tym spotkaniu zawsze dezynfekuję wszystkie produkty, które pokazywałam klientom.
Mhm.
No wiadomo, żeby były po prostu dla wszystkich bezpieczne, żeby każdy mógł z nich korzystać.
Też fajnie, że masz taką możliwość, że mogłam sobie tego wszystkiego sama wypróbować na własnej skórze, bo na przykład teraz po tym, jak sobie sama wypróbowałam, to Ci mogę powiedzieć, co zamówię.
Już od razu zamówienie gotowe.
Tak, ja jestem zdecydowana, na 100% zamawiam to. Świetne po prostu. Bardzo mi się podoba kolor tej pomadki, śliczny. A na przykład macie konturówkę do tego?
Tak, są konturówki do wszystkich szminek tak naprawdę.
Bo ja bardzo też lubię konturówki.
Tusz Geniusz.
Geniusz jest świetny. Myślę, że ten puder też chciałabym mieć w swojej kosmetyczce, ponieważ on jest fajny na wyjście. Może to nie byłby mój wybór na co dzień, wiesz, do codziennego makijażu, z uwagi na to, że ja po prostu wolę inną formę pudrów, ale uważam, że jest super opcją na cały dzień, jak wychodzę do torebki, czy do pracy, czy na spotkanie, to mieć go po prostu obok siebie. Naprawdę fajny, tak.
Tak, pod ręką.
No i oczywiście ten rozświetlacz, ale chciałabym go chyba teraz w troszeczkę w jaśniejszym kolorze. Tak mi się wydaje, że...
Tak, są dostępne 3 kolory, także tak, znajdziemy coś dla Ciebie odpowiedniego.
Trzy? Bo ja chyba wzięłam najciemniejszy, wiesz? No byłam opalona bardzo.
Dokładnie.
Moi drodzy, dajcie znać, jak Wam się podoba makijaż, który wspólnymi siłami zrobiłyśmy. Ja ci muszę w ogóle powiedzieć, że bardzo było też ciekawie posłuchać o Twojej pracy i o tym, jak w ogóle to u Ciebie wygląda i zaskoczyłaś mnie, bo nie spodziewałabym się, że 9 lat to jest naprawdę długo.
Tak, to jest długo, ale właśnie też dlatego, że mogę to sobie swobodnie łączyć z innymi rzeczami, bo był taki czas, że pracowałam trochę w innej branży, nawet praktycznie w zupełnie innej branży, tak bardziej na większy etat, a mimo wszystko cały czas te kosmetyki gdzieś trzymały mnie przy sobie, bo jednak Wiesz, mania kosmetyczna człowieka trzyma bardzo mocno.
Mhm. Okej. To jest taki typowo babski...
Tak.
O właśnie, a są jacyś faceci konsultanci?
Tak, są.
Naprawdę?
Naprawdę.
Super! Ekstra!
Są i podobno niektórzy twierdzą, że mężczyźni są lepszymi konsultantami niż kobiety, bo są bardziej konkretni.
No tak, ale w sumie nie trzeba daleko szukać, bo też makijażyści mężczyźni są świetni.
Dokładnie.
I w sumie tak, no. Fajnie, to na pewno musi być ciekawe. Bardzo Ci dziękuję za makijaż i za rozmowę. I dajcie koniecznie znać, bo jestem bardzo ciekawa. Kto miał te magiczne kuleczki z Avonu? Ile w ogóle Avon jest na rynku?
Avon na rynku w ogóle na całym świecie jest 136 lat.
No? Co? Serio?
No.
O kurczę!
A w Polsce jesteśmy od 30 lat.
Boże, to tyle co ja mam.
No, kawał czasu, nie?
No. Bardzo długo, naprawdę. Fajnie zobaczyć, jak to się wszystko też zmienia na przestrzeni lat, nie?
Tak.
Tak, bo teraz po prostu mam flashback tego, jak byłam mała i gdzieś te katalogi leżały u babci, nie? Jakby do tego, co się teraz tutaj dzieje, że sobie siadamy i robimy sobie po prostu razem makijaż, a ja mogę wszystko przetestować. Dajcie znać, jak wam się podobał taki odcinek. My z Gabrysią życzymy wam miłego dnia. Wpadajcie też na kanał do Gabrysi.
Tak, zapraszam.
Oznaczę wam tutaj. Jeżeli oglądają mnie konsultantki Avon, to proszę też napiszcie komentarz, że to wy, tak żebyśmy wiedziały. A i oczywiście pozdrawiamy was wszystkie. Całujemy, buziaki, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Pa, pa!